Dzień dobry, Jacku.
Dzień dobry, Magdo.
Dzień dobry. Jesteśmy w Bibliotece Europejskiego Centrum Solidarności. To tutaj czytacie książki, to tutaj uczestniczycie w spotkaniach autorskich.
Ale dobrze wiemy, że czas społecznej kwarantanny jest momentem, kiedy najlepiej spędzić chwilę w domu i korzystać z oferty, jaką mamy Wam do zaproponowania.
Będziemy się z Wami spotykać wirtualnie i prezentować wybrane tytuły z wydawnictwa E C S.
To książki, które wydaliśmy w Europejskim Centrum Solidarności w ciągu ostatnich lat. To nie tylko książki poświęcone historii Solidarności i opozycji demokratycznej lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, ale także książki, które opowiadają o współczesnym społeczeństwie.
Książki z wydawnictwa opublikowaliśmy na naszych stronach internetowych.
Możecie je w swobodny sposób e, czytać, dystrybuować dalej, przekazywać swoim przyjaciołom.
Zachęcamy do skorzystania z naszej oferty.
I zapraszamy na E C S Online.